Trochę pojeździłem ze dwa miesiące i zauważyłem, że tutaj zobaczcie, w środku się zrobiły bardzo brudne felgi. No i trudno to to, jakby powiedzieć, wymyć. I kupiłem taki płyn do mycia felg K dwa. No i jak to powiedzieć, tylko wziąłem, o, popryskałem. Zobaczcie, jak rozpuszcza ten brud cały, widzicie? O, o. Nawet nie trzeba nic wielkiej siły używać, to po prostu wszystko spływa. O. Tutaj szczególnie yy, niebezpieczne, jak to jest tak to powiedzieć, miejsce przy wentylu trzeba uważać. Założyłem rękawiczki, żeby nic się nie stało. Nie wiem, bo dobrze działa ten środek. O, zobaczcie. I teraz, jakby powiedzieć, zostawię to na chwilę. A zanim to odstawię sobie ten preparat, przejdziemy do koła pierwszego. Zobaczcie, to koło wyglądało tak samo, dokładnie jak tamto. I teraz zobaczcie, jak wygląda. Żeby, jak to się mówi, dokładniej jeszcze wyczyścić, no to trzeba by było zdejmować, myślę, że koło. Albo jeszcze raz tutaj spróbować to popryskać. Mm, jedna ważna rzecz, jak zaczniecie robić, nie, nie róbcie tego na rozgrzanych tarczach hamulcowych, bo można sobie narobić szkody. Co innego, jak deszcz chlapnie, co innego, a tak jak punktowo będziecie pryskać, no to można później po, powiecie, że, powiecie, że przyjechaliście, tarcze rozgrzane, umyliście sobie felgi i zepsuliście sobie tarcze. Także no, wszystko trzeba robić w swoim czasie. A teraz przejdziemy do z powrotem do tamtego koła i teraz będziemy to opłukiwać samą czystą wodą. O, zobaczcie. O. Zobaczcie, jak tu na dole wypływa ten cały ten brud. O. O, widzicie? Tutaj też. No i można powiedzieć, że felgi, tak jak to powiedzieć, z grubsza są czyste. Także ten, myślałem, że ten środek nie będzie działał. Miałem kiedyś taki podobny innej firmy, chyba moje, i musiałem używać takiej szczotki. A teraz nawet tej szczotki nie muszę używać. No i to działa. No jeszcze teraz później zrobię sobie zaraz drugą stronę. Ruszę samochodem troszeczkę do przodu, żeby po prostu to znalazło się po drugiej stronie. No to dosłownie nawet tylko wezmę na luz, wrzucę i on się tyle stoczy, bo on tu trochę na górce stoi. No i to by było tyle. Także środek dobry, rozpuszcza wodą. Próbowałem Ludwikiem i innymi preparatami. Nic nie szło.